Kiedy moja siostra Shelby zniknęła, nawet gdy ogłosili ją za zmarłą, wiedziałem, że wciąż żyje. Czułem to i miałem rację. W pewnym sensie. I tak oto siedzę w samochodzie o 2:10 nad ranem, niedaleko ciemnego przystanku autobusowego, który prawdopodobnie nie widział żadnego pasażera od dziesięcioleci. Czekam na nią, mimo że ostrzegano mnie przed konsekwencjami. Piszę, aby odciągnąć uwagę od niemal przytłaczającego coraz silniejszego instynktu ofiary, tej nieodpartej potrzeby, by uciekać jak najdalej od czegoś, co mogę opisać jedynie jako cofającą się nicość za linią drzew. 28 dni temu Shelby przejeżdżała przez Meyerton, maleńkie miasteczko, o którym nigdy wcześniej nie słyszałem. Aż do chwili, gdy zadzwoniła policja. Stało się ono ostatnim miejscem, gdzie widziano moją siostrę, zanim dosłownie zapadła się pod ziemię. Wciąż nie wiem, dlaczego Shelby w ogóle się tam znalazła. Było to daleko od trasy do Billings, gdzie miała się udać, ale przypuszczam, że to jedna z tych rzeczy, na które już nigdy nie poznam odpowiedzi. Przynajmniej nie od niej. Ogłosili ją za zmarłą. Kiedy zadzwoniła do mnie policja z Meyerton, powiedzieli, że znaleźli jej samochód. To jaskrawo czerwone Mini Cooper z 2015 roku, które tak bardzo kochała. Owinięte wokół drzewa na poboczu drogi. Gdyby była w samochodzie, kiedy go znaleźli, może łatwiej byłoby mi się z tym pogodzić. Samochód był niemal doszczętnie zniszczonym, ale to, co pozostało wewnątrz, było nienaruszone. Nie było ani kropli krwi. Jej torebka i walizka wciąż tam były, kluczyki nadal tkwiły w stacyjce, a drzwi były zamknięte od środka. Wszystko było na swoim miejscu. Wszystko. Poza moją siostrą. Jednak lokalne władze powiedziały mi, że nie żyje, a mimo moich błagań, by jej poszukali, stanowczo odmówili. Nie ma takiej potrzeby, mówili. Wiedziałem więc, że to ja muszę ją odnaleźć. Podczas mojej pierwszej wizyty w Meyerton byłem spóźniony. Opóźniony lot i zamieszanie z wynajęciem samochodu sprawiły, że do miasta zbliżałem się dopiero około północy. Jakby sytuacja nie była już wystarczająco zła, zgubiłem się. Mój GPS kazał mi zjechać na zjazd 19C, ale nie mogłem go znaleźć. Kilkukrotnie zawracałem i krążyłem w kółko, a za każdym razem rosła moja frustracja, gdy widziałem zjazdy 19A, 19B, a potem od razu 20. To nie tak, że 19C został niedawno zamknięty, barierki były idealne, nienaruszone, a za nimi rozciągał się jedynie las i skaliste urwiska. I nie, to bardziej wyglądało, jakby zjazd 19C nigdy nie istniał. Co gorsza, mój GPS odmawiał znalezienia alternatywnej trasy. Według Google Maps jedynym sposobem na dotarcie do Meyerton było skorzystanie ze zjazdu, który nie istniał. Po trzech kolejnych rundach po autostradzie w końcu się poddałem i zatrzymałem się w obskurnym motelu, dogodnie usytuowanym przy zjeździe 19B. Zapytałem faceta na recepcji, czy zna jakiś sposób na dostanie się do miasta, bo w tym momencie nie miałem pojęcia, jak mam znaleźć Meyerton. Wyglądał na zmęczonego i to nie w sposób charakterystyczny dla pierwszej w nocy. Nie, był wyczerpany życiem, zmęczony do szpiku kości. Nawet nie podniósł wzroku z nad książki, którą czytał, kiedy niedbale rzucił: pojawi się rano. Zjazd? Zapytałem z ledwo skrywanym sarkazmem, próbując zamaskować narastające nerwy i fakt, że byłem o krok od łez. Czy miasto? Wzruszył tylko ramionami bez przekonania. W tym momencie całkowicie się rozkleiłem. Schowałem twarz w dłoniach i rozpłakałem się na obskurnym blacie recepcji tego podrzędnego motelu. Był na tyle uprzejmy, że zapytał, czy wszystko w porządku, a ja natychmiast zacząłem mu opowiadać wszystko. Dlaczego tam jadę, jak bardzo bezużyteczne były władze i że jedynym sposobem, aby znaleźć Shelby, było samodzielne jej poszukiwanie. Po krótkiej chwili ciszy cicho wyznał, że on także kogoś stracił. Jego narzeczona wyjechała do Meyerton kilka lat temu i również zniknęła.
Czy kiedykolwiek ją znaleźli? Zapytałem automatycznie, choć byłem niemal pewien odpowiedzi, patrząc na dziesięciolecia cierpienia wyryte na jego twarzy. Ku mojemu zaskoczeniu skinął głową. Wpatrywał się w przestrzeń przez dłuższą chwilę, po czym wyszeptał. Chciałbym, żeby tego nie zrobili. Przedstawił się jako Gary i powiedział mi, że moja siostra Shelby przepadła na zawsze, że nic dobrego nie wyniknie z moich poszukiwań. Gdy nie udało mu się mnie przekonać do zawrócenia i powrotu do domu, zaproponował mi pokój na noc. Kiedy wręczał mi klucz, niechętnie dodał, że zjazd 19C pojawi się z powrotem o 2:00 nad ranem, ale zniknie do 23:00 następnej nocy. Wiedziałem, że robi sobie ze mnie żarty. Żadna droga nie mogła magicznie się pojawić. Uznałem, że spróbuję się przespać, a rano pojadę do następnego miasta, by poszukać kogoś, kto będzie w stanie mi pomóc. Możesz więc sobie wyobrazić moje całkowite osłupienie następnego ranka, gdy, dokładnie tak, jak zapewniał mnie Gary, tam, gdzie wcześniej była solidna metalowa barierka, pojawił się zjazd. Znalazłem 19C. Zużyty żwir i łuszcząca się farba na zjeździe sugerowały, że była to często uczęszczana droga. Podążyłem więc krętą, jednokierunkową drogą przez las i z ulgą, choć wciąż zdezorientowany, dotarłem do Meyerton. Ta ulga jednak nie trwała długo. Policja na miejscu była jeszcze mniej pomocna niż przez telefon. Uparcie twierdzili, że Shelby nie żyje i powinienem wrócić do domu, zapomnieć o wszystkim. Nie miało znaczenia, że zaginęła zaledwie kilka dni wcześniej. Nie miało znaczenia, że nie znaleziono ciała. Zmarnowałem godziny na posterunku, nie osiągając nic, nie przekonując nikogo. Sprawa została zamknięta, powiedzieli mi. Dla nich Shelby nie żyła. Teraz, na podstawie tego, czego się dowiedziałem, prawie żałuję, że mieli rację. To byłoby bardziej miłosierne. Nawet jakby była to pewnego rodzaju łaska. Im dłużej prowadziłem własne poszukiwania, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że coś jest bardzo, bardzo nie w porządku w miasteczku Meyerton. Każdy dom, który nie został jeszcze zburzony, stał opuszczony. Budynki powoli pochłaniały zarośnięte trawniki i otaczający je las.
Chodniki były puste, a przez wszystkie godziny spędzone w miasteczku widziałem na drogach zaledwie dwa inne samochody. Nieliczne otwarte sklepy miały w środku tylko garstkę klientów. I wszyscy ewidentnie nie byli zadowoleni z mojej obecności. Każda osoba, którą pytałem, mówiła mi to samo. To było niepokojące, jak ich odpowiedzi brzmiały niemal identycznie, jakby były wyuczone na pamięć. Mówili, że nigdy wcześniej nie widzieli mojej siostry, że nie ma tu dla mnie nic i powinienem wyjechać. A potem jakby z prawdziwym smutkiem mówili, że przykro im z powodu mojej straty. W końcu nadeszła 22:50, a ja wciąż nie znalazłem niczego. Wszystkie sklepy zamykały się o 22:00, nawet te, które w innych miejscach były otwarte przez całą dobę. Tutaj działały tylko od 3 rano do 22. Obserwowałem, jak miasteczko stopniowo się zamykało, jak pustoszało. Zrezygnowany, zaparkowałem na jednym z wielu pustych parkingów i wpatrywałem się w ciemną ścianę drzew, tam, gdzie znaleziono samochód Shelby. Powietrze było duszne, ciężkie od niepokojącej ciszy, gęstej, jakby można się nią było udławić. To właśnie w tym momencie, siedząc w czerwonym blasku wyłączonych dystrybutorów jedynej stacji benzynowej, która działała przez 19 godzin na dobę, co samo w sobie było dziwne, po raz pierwszy poczułem coś złowieszczego w powietrzu. Nagle uświadomiłem sobie, że coś tam było, tuż poza zasięgiem mojego wzroku. Coś, co czekało za drzewami. Coś przerażającego. Zrozumiałem, że Gary i ci nieliczni ludzie, których spotkałem, mieli rację. Musiałem stąd wyjechać. Ta świadomość przyszła do mnie jednak zbyt późno, bo to, co wydarzyło się potem, było przysłowiową wisienką na torcie tego koszmarnego dnia. Kiedy spojrzałem w stronę drzew, jakby mogły mi dać jakiś znak, odpowiedź, ciemność, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem, zaczęła się przez nie sączyć, pochłaniając je. Dusiła światło księżyca. Była jak zasłona nicości, obecność, którą można było dostrzec jedynie poprzez brak wszystkiego, czego dotknęła. Niosła ze sobą zapach palonego mięsa zmieszanego z gnijącymi owocami, który nagle wtargnął przez moje otwarte okna.
Zamarłem, gdy się zbliżała. Kiedy pochłaniała domy przy ulicy, poczułem przytłaczającą pustkę, która odbierała mi oddech i groziła zmiażdżeniem, a jednocześnie wydawała się właściwa, jakby była zaproszeniem do objęć nicości, do czegoś starożytnego i nienasyconego. Ciemność pochłonęła karmazynowy blask dystrybutorów na stacji benzynowej. Dopiero kiedy zdałem sobie sprawę, że pochłania również światło moich reflektorów, ocknąłem się z odrętwienia. Wykonałem desperacki zwrot i z piskiem opon ruszyłem z powrotem, pędząc 65 mil na godzinę krętą drogą prowadzącą z miasta. W tamtym momencie byłem wdzięczny, że miasteczko było puste, nawet z policji. Do zjazdu dotarłem o 22:59. Początkowo nie rozumiałem, co się dzieje. Dlaczego droga, którą jechałem, wydawała się wyblakła? I wtedy zobaczyłem coś metalicznego, migoczącego w oddali. Nie wyglądało na solidne, jakby nie było całkiem rzeczywiste, więc zajęło mi chwilę, zanim zorientowałem się, czym jest. Barierka. Próbowałem skręcić i wcisnąć hamulce, zanim w nią uderzę, ale pędziłem już prawie 90 mil na godzinę, a prawa fizyki i ja mieliśmy odmienne zdanie na temat odpowiedniego dystansu hamowania. Przygotowałem się na koniec, zastanawiając się, czy moje ciało w ogóle go poczuje, czy mózg to zarejestruje. Ale nic takiego się nie stało. Zamiast dźwięku metalu uderzającego o metal, usłyszałem wściekły klakson kierowcy, którego właśnie zajechałem, chaotycznie wjeżdżając na I-15. Byłem z powrotem na autostradzie, a światło obskurnego motelu Gary'ego było widoczne po drugiej stronie drogi. Rzuciłem ostatnie spojrzenie na miejsce, gdzie jeszcze chwilę temu znajdował się zjazd 19C, a teraz znów go nie było. Nie wiedziałem, co robić, więc wróciłem do motelu zdyszany, opowiadając Gary'emu każdy szczegół mojego koszmaru. Nie wyglądał na ani trochę zaskoczonego, zamiast tego wpatrywał się w przestrzeń. Wtedy zdałem sobie sprawę, że policja miała rację. Shelby naprawdę odeszła. Wróci. Cóż, część niej wróci, powiedział w końcu. Być może odpowiadając na beznadzieję malującą się na mojej twarzy.
O 2:30 nad ranem, 28 dni po jej zniknięciu, na przystanku autobusowym przy Main Street. Jesteś pewien? Tam zawsze wracają. Uśmiechnął się smutno, po czym ponownie zatopił się w lekturze swojej książki. To było kilka tygodni temu. Dziś rano minęło dokładnie 28 dni od zaginięcia Shelby. Przyleciałem do Billings i po 6 godzinach jazdy dotarłem na obrzeża Meyerton, cierpliwie czekając, aż zjazd się pojawi. Zastanawiałem się, czy powinienem odwiedzić Gary'ego, ale ostatecznie zrezygnowałem. Prosił mnie, bym nie mówił mu, jeśli zdecyduje się wrócić. Powiedział, że nie chce mieć tego na sumieniu. A jednak jest już 2:29 nad ranem, a ja siedzę tutaj, na starożytnym przystanku autobusowym w opuszczonym Meyerton, miasteczku, które niedawno ponownie pojawiło się na mapie, wpatrując się w ostatnie ślady cofającej się ciemności. Widzę Shelby w oddali, bladą w nikłym świetle księżyca, boso, nienagannie czystą jak na kogoś, kto zaginął miesiąc temu i właśnie wyłania się z lasu. Znalazłem ją. Nawet z tej odległości czuję, jak emanuje z niej coś nienaturalnego. Pustka, przerażająca jałowość, głód czegoś znacznie cenniejszego niż tylko ciało i kości. Powinienem do niej biec. Powinienem być zachwycony. Zamiast tego jestem sparaliżowany, ogarnięty uczuciem, którego nigdy wcześniej nie czułem w jej obecności. Strachem. Nie, to nie tylko strach. To przytłaczający, duszący terror. To nie tylko ta dobrze mi znana pustka, która emanuje z niej w taki sam sposób, jak emanowała z wzywającej mnie nicości, gdy o mało mnie nie pochłonęła miesiąc temu. To nie tylko to, że jej skóra wydaje się zbyt ciasna na jej ciele, ani to, że jest wyższa niż ją zapamiętałem. Nie, to ten koszmarny, drapieżny uśmiech na twarzy mojej siostry, którego nie widziałem przez całe nasze 26 lat wspólnego życia. Porusza się z tą samą gracją, jaką miała za życia, ale w jej oczach widzę tylko śmierć. Uświadamiam sobie, patrząc na namacalną nicość wcieloną w ciało mojej siostry, że nie jestem pewien, czego tak naprawdę pragnie, czego tak naprawdę jest głodna.
W pewnym sensie życzyłbym sobie, żeby nigdy nie wróciła. Powinienem był uwierzyć tym, którzy mówili mi, że odeszła, bo to prawda. Jest całkowicie pozbawiona wszystkiego, co czyniło ją moją siostrą. Walczę z przemożnym pragnieniem, by pobiec do samochodu, opuścić Meyerton, zanim cokolwiek to jest, co nosi skórę mojej siostry jak zbyt ciasny kostium, zdoła do mnie dotrzeć. Nie mogę jednak przestać odtwarzać w głowie mojej ostatniej rozmowy z Garym. Więc upewniłem się, wróci dokładnie 28 dni po tym, jak zniknęła. Skinął głową, nie będąc już w stanie spojrzeć mi w oczy. Ale muszę cię ostrzec, Sheila, jeśli myślisz, że to było złe, kiedy zniknęła. Zawiesił głos, patrząc ponad moim ramieniem w ciemną otchłań drzew przy autostradzie. To będzie 1000 razy gorsze, gdy wróci. Powiedziałem mu wtedy, że wiem, że robię to, co słuszne, że próba ocalenia mojej siostry nigdy nie może być błędem. O Boże, jest coraz bliżej. Nie wiem, czy chcę wypełnić tę pustkę, wciągając mnie z powrotem ze sobą, czy może jej głód jest bardziej pierwotny, bardziej dosłowny. Wiem tylko, że Shelby, która zniknęła, którą straciłem, to nie ta sama Shelby, którą widzę teraz przed sobą. Jestem teraz sparaliżowany, jakby uwięziła mnie jej spojrzenie. Chcę to udostępnić, póki jeszcze mogę. Może jednak popełniłem błąd.